Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa i nocka akcji łaskawa.
Czołem! Piękny listopadowy jeszcze dzionek, śnieżek napadał, temperatura ujemna, liście chrzęszczą razem ze śniegiem pod stopami. Warto było wybrać się na kawkę, na herbatkę do lasu. Sprawa jest tylko tego typu, że niestety nie mamy temperatur, jak już wspomniałem, dodatnich, wobec tego o ile w spoczynku, znaczy o ile w ruchu jeszcze jestem w stanie jakoś tam przeżyć tą zimową, ujemną temperaturę, o ile jak już będę siedział, będzie mi trochę za zimno. Z pomocą przychodzi mi coś, co się nazywa system PCS. Ci z Was, którzy troszeczkę tam siedzą w temacie, wiedzą mniej więcej, że Amerykanie mają swój level, tam pierwszy, drugi, piąty, siódmy, czyli cały system odzieży, począwszy od gaci, skończywszy na kurtkach jakichś tam goreteksowych, niegoreteksowych, a Brytole mają swój system PCS, czyli Personal Clothing System. Oznacza to chyba system osobistego ubierania się. Czy on jest tak dobry jak amerykański? Nie wiem, bo nigdy nie miałem nic amerykańskiego, no może oprócz kurtki goreteksowej, ale osobiście żałuję troszeczkę, że stare wersje, czyli jeszcze nie PCS, czyli tak zwana Softie, czyli mięciusia, czyli spodnie ocieplające dwukolorowe oraz kurtka gdzieś tam poznikały. Spodnie jeszcze mam w kolekcji, pokazywałem Wam na jakimś filmie. Niestety nie mam kurtki w moim rozmiarze, ciężko jest teraz dostać. Ale przed Wami oto coś, co ma być następcą, zastępcą, czyli nowoczesny system Personal Clothing System. I co my tutaj mamy? Jeżeli dobrze widzę, w tej chwili złapałem chyba gacie ocieplające. To są gacie, które oczywiście nakładamy na gacie. Gdzie tu jest rozporek? Muszę znaleźć. O, proszę bardzo. Cyk, myk, pyk. Jedna nogawka. No właśnie. Druga nogawka. Duże to bydle. Tutaj też z rozmiarówką Brytole mają pewien drobny problem. U nich na przykład w podobnej kangurce tego systemu, jeżeli kupicie teoretycznie na swój rozmiar, to będzie za mała, a te gacie jakoś tam się też nie pasują. Kupiłem teoretycznie na siebie, a okazują się być za małe. Przepraszam, nie za małe, za duże. Z kolei kurtka, która jest teoretycznie dwa rozmiary na mnie za duża, Jest z kolei, tak powiedziałbym, w sam raz. Także pod tym względem, jak będziecie gdzieś kupowali, szukali, starajcie się znaleźć opinie innych ludzi, niech wam powiedzą mniej więcej, jak się do tego zabrać. Tu od razu muszę też ulokować produkt. Szukałem kompletu na siebie, to gdzieś tam po jakichś portalach, nie portalach jest albo kurtka dostępna, albo spodnie, a cały komplet udało mi się kupić w takiej jakiejś ludzkiej cenie na nieocenionym ARMYWORLDzie. Wobec powyższego, jeżeli będziecie próbowali kupić, pytajcie tam o rozmiarówkę, na pewno wam powiedzą. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnego worka kompresyjnego, jak w przypadku wcześniejszej wersji. Wszystko kompresuje się do kieszeni w przypadku kurtki, do tylnej kieszeni, jeżeli chodzi o spodnie. Bardzo fajna rzecz, temperatura komfortu około minus 10 stopni. Oczywiście kieszenie przelotowe, dostęp do kieszeni w spodniach jest. Dzięki czemu mogę teraz sobie spokojnie, bez marznięcia 4 liter i innej części ciała, przygotować sobie herbatkę. Nie wiem, jak z trwałością tego systemu, potestuję, zobaczę. Jeżeli coś się będzie psuło, niszczyło, rwało i tak dalej, o tym oczywiście opowiem Wam gdzieś tam pewnie w jakimś szorcie. Ale jak na razie pierwsze testy, pierwsze próby wypadają pomyślnie, dzięki czemu nawet nie muszę nosić poddupnika w takich warunkach pogodowych. Wystarczają mi te gacie ogrzewające. Na razie!